Firma komputerowa Kreator Marek Paskucki jest dobrze znaną, prężnie działającą na siedleckim rynku firmą prowadzącą wielopłaszczyznową działalność o charakterze informatycznym. Firma świadczy profesjonalne wsparcie informatyczne zarówno dla klientów indywidualnych, jak i dla firm. Posiada też wieloletnie doświadczenie w sprzedaży sprzętu komputerowego i oprogramowania. Firma Kreator wspiera zarówno biznes i klienta indywidualnego, zapewnia pełne wsparcie informatyczne oraz wykonuje pełen zakres usług komputerowych. Wieloletnie doświadczenie wyspecjalizowanej kadry gwarantuje fachowe doradztwo i obsługę na możliwie najwyższym poziomie. Doświadczenie, zaangażowanie i ciągły rozwój pozwalają oferować klientom towar, którego oczekują, a wyszkolona kadra i sprawny serwis pomagają klientom rozwiązywać ich największe problemy. A przecież wiemy, ile problemów jest z, z internetem. Firma Kreator od lat angażuje się w różne formy sponsoringu i wspieranie artystycznych form, szczególnie Miejskiego Ośrodka Kultury w Siedlcach. W dwa tysiące osiemnastym roku była sponsorem między innymi dziewiątego Festiwalu Kolęd i Pastorałek Kolędowe Serce Mazowsza dwa tysiące osiemnaście, dwunastego Przedszkolnego Festiwalu Kolęd, Pastorałek i Piosenek Świąteczno-Noworocznych Szła Kolęda dwa tysiące osiemnaście, dwudziestego trzeciego Miejskiego Festiwalu Twórczości Dziecięcej i Młodzieżowej Siedlce dwa tysiące osiemnaście, drugiego Jesiennego Festiwalu Piosenki Przedszkolnej Siedlce dwa tysiące osiemnaście.
Dobry wieczór. W imieniu swoim i swoich pracowników, bez których też trudno było mi sam, samodzielnie prowadzić, powiedzmy, tę, to, tą swoją formę działalności, gorąco dziękuję za, za to, że zostaliśmy zauważeni, docenieni, za to ogromne wyróżnienie, które, że tak powiem, pojawiło się w tym momencie tutaj w moich rękach. Ciężkie, wartościowe, więc jednocześnie bardzo ważne tutaj dla nas. Ale w odniesieniu do wieloletniej współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury mogę powiedzieć tyle. Widząc ogromną pracę, jaką pracownicy ośrodka wkładają w rozwój dzieci, młodzieży, widać, na jakim ogromnym poziomie kulturalnym odbywa się ta praca, to ten udział jest bardzo skromny i będziemy próbowali bardziej jeszcze współpracować i bardziej przyczyniać się do, że tak powiem, pomocy w tych działaniach, które tutaj się pojawiają. Padły słowa Jana Pawła drugiego, padną jeszcze raz. Wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali. Więc na tym etapie równajmy w górę, a nie do średniej. Dziękuję bardzo.